Tak wyglądało pierwsze wydanie bardzo odważnej książeczki, czyli Sprzedaży albo śmierci, antyporadnika. Ja byłem przekonany po publikacji tej książki, że wszyscy moi klienci, czyli te firmy, które obsługuję jako trener biznesowy, biznesowy, odwrócą się ode mnie i um, obrażą się, bo piszę w tej książce o absurdach e, dużych firm, które się dzieją w dużych firmach. Firma C D P kropka P L wydała rozszerzoną wersję antyporadnika z nową okładką, moim zdaniem fajniejszą, chociaż było też wokół niej dużo kontrowersji. Rozszerzoną, to jest książka z bardziej aktualną wiedzą i z dodanymi ważnymi fragmentami, zwłaszcza z zakresu psychologii społecznej, ale tam też różnych wiele innych smaczków pododawałem. Dlaczego warto Sprzedaż albo śmierć przeczytać? Z tego chyba głównie powodu, że wtedy, kiedy młody człowiek zatrudnia się w firmie, to nie wie, co go tam czeka. Nie wie, że zostanie poddany bardzo intensywnemu praniu mózgu. Czyli z człowieka, który ma jakieś wartości, który wie, co jest sprawiedliwe, a co nie jest sprawiedliwe, co jest dobre, a co jest złe, ten człowiek zaczyna otrzymywać treści, które nie mają za bardzo sensu, ale w które on powoli zaczyna wierzyć. Na przykład wierzyć w to, że reklama jest dla klienta i że daje mu wybór. Na pierwszy rzut oka myślący człowiek wie, że reklama nie jest dla klienta, tylko dla reklamodawcy, prawda? I że nie daje wyboru klientowi, tylko mu go odbiera. Mówi reklama, bądź sobie, sobą, wybierz Coca-Colę. Ale w pewnym momencie młody pracownik pracujący w korporacji zaczyna wierzyć, że jest odwrotnie. Dlaczego? Bo na przykład poproszono go o to, żeby wygłosił kilkuminutową prelekcję na ten temat. A jest taka zasada psychologiczna z psychologii społecznej, że jeśli coś robimy, to zaczynamy, zaczynamy w to wierzyć. Jeśli coś mówimy, zaczynamy w to wierzyć. Jest to jedno z wielu zjawisk, które dzieje się we współczesnych korporacjach. W tej książeczce piszę też o zjawisku integracji. Czy człowiek zintegrowany to jest człowiek, z którym chcielibyśmy mieć do czynienia, czy wręcz przeciwnie. Co to jest integracja z firmą? Co to jest zarządzanie czasem? Co to jest rozmowa sprzedażowa? I opisuję wiele innych pojęć i zjawisk psychologicznych, łącznie z pojęciem tak zwanego rozwoju.
Jest to książka złośliwa. I niektórzy mogą ją odebrać źle. Mimo wszystko mam wrażenie, że pobudza do myślenia i że jest skierowana do tych osób, które przebywając w dużych korporacjach zadają sobie niebezpieczne pytanie, co ja tutaj robię?